Trwają końcowe prace przy Stadionie Miejskim w Lęborku związane z wymianą stu osiemdziesięciu metrów bieżących ogrodzenia w części frontowej, bramy wjazdowej i furtki wejściowej dla widzów.
Te prace w jakichś tam dziewięćdziesięciu procentach są już ukończone. W zasadzie czekamy tylko na obsadzenie bramy, bo to będzie finalizować całe zadanie. Czekamy dlatego, że, że fundamenty pod tą bramę są dosyć solidne, bo to jest ciężka konstrukcja. W związku z tym musimy odczekać, aż dobrze ten beton zwiąże, żeby można było obsadzić na nim całą tę konstrukcję bramy. My jeszcze swoimi pracownikami będziemy tam takie roboty kosmetyczne wykonywać na terenie, na terenie stadionu. Usunęliśmy też część drzew, w sumie kilkanaście drzew topól, które się niesamowicie rozrosły i tutaj już zagrażały temu ogrodzeniu. Po każdym silniejszym wietrze konary obrywały się i to też takie poważniejsze zadanie. No i czekamy na, na wejście wykonawcy na, na remont tej płyty, płyty bocznej boiska.
Elementy starego płotu, który witał kibiców, miały już swoje lata.
One liczą sobie kilkadziesiąt lat, pewnie między czterdzieści a pięćdziesiąt lat i już były dosyć mocno zębem czasu nadgryzione, łamały się, nie można było już, takich elementów już nie produkuje się obecnie i nawet na, na wymianę nie można było kupić. Płot był w bardzo złym stanie technicznym już, miały do tego zastrzeżenia i policja, i nadzór budowlany.
Nowe ogrodzenie lęborskiego boiska będzie spełniało obowiązujące standardy.
To jest nowoczesne ogrodzenie, które, które stosuje się przy, przy ogrodzeniu obiektów, obiektów sportowych. Jest wytrzymałe dosyć, ażurowe, wysokość dwa czterdzieści trzy, to już jest taka, której nie da się tak łatwo pokonać w razie jakichś takich sytuacji trudnych. No i wygląda wiele, wiele estetyczniej. Cały stadion przez to nabrał trochę innego, innego wyrazu poprzez zmianę tego, tego frontowej części ogrodzenia.
Dyrekcja Lęborskiego Centrum Sportu i Rekreacji ma w planach kolejne działania związane z wygodą i wyglądem stadionu.
Plany są takie, że na przyszły rok dokończyć to tam około stu metrów zostało, tak jak mówiłem. Poza tym, no, w związku z tym, że będzie nowa nawierzchnia, chcemy też przygotować się do, do zrobienia tam siedzeń dla, dla widzów, dlatego że wymóg licencyjny jest taki, że musi to być co najmniej dwieście miejsc siedzących, więc prawdopodobnie tę widownię z obu stron, która była do tej pory i jest zniszczona, prawdopodobnie ją otworzymy z powrotem, zakładając drewniane szczeble i na nie siedzenia plastikowe. Będzie tych miejsc prawdopodobnie gdzieś tam koło, w jednym rzędzie z obu stron, to będzie około trzystu widzów będzie mogło tam no już w normalnych warunkach usiąść i obserwować mecz.
Wykonawcą ogrodzenia jest firma Artbud. Koszt całego przedsięwzięcia wynosi pięćdziesiąt siedem i pół tysiąca złotych. Zakończenie prac pod koniec października.